Hello everybody, to ja. Dzisiaj na szczęście lżejszy temat. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o leworęczności, czyli o czymś, co jest mi bardzo bliskie, ponieważ ja jestem leworęczna. Mogliście to zauważyć może w niektórych filmikach albo poznając mnie na żywo. Jestem definitywnie leworęczna. Należę do tego małego procent ludzkości, czyli z tego, co sprawdzałam przed chwilą, od 8 do 15% społeczeństwa na całym świecie jest leworęcznym. Jest leworęcznym. Więc ja należę do tego jakże malutkiego grona ludzi. Dlaczego dzisiaj chciałabym o tym mówić? Dowiedziałam się z podręcznika angielskiego, z którego teraz uczę dorosłych, bardzo interesującej i ciekawej teorii na temat pewnej sprawy, którą zaraz poruszę najprawdopodobniej na końcu. Ale teraz troszeczkę historii. Nie wiem, czy wiecie, ale przez bardzo długi czas, szczególnie, no nie mogę powiedzieć, że szczególnie w czasach PRL-u, bo powiecie, że w innych czasach nie, albo że wtedy tak nie było. Nie, ale ogólnie w czasach PRL-owskich u nas w Polsce i wcześniej też leworęczność była uważana za pewną, może nie mutację, ale odskocznię od reguły. Więc jeżeli zauważano u dzieci tendencję używania lewej strony ciała, albo na przykład lewej ręki, no to wtedy dosyć brutalnie przywiązywano dziecko na przykład do krzesła i zmuszano je, żeby używało prawej ręki, ponieważ leworęczność była uważana za pewną skazę, może osoby głupsze, osoby mniej intelektualnie rozwinięte, nie wiem. Tak było niestety z moją mamą. Także jak byłam młoda, to babcia przywiązywała jej lewą stronę do krzesła i lewą rękę do krzesła i w ten sposób zmusiła ją do stania się praworęczną, dlatego moja mamusia w tej chwili, która prawdopodobnie tego nie ogląda, ale i tak ją serdecznie pozdrawiam, moja mamusia w tej chwili jest praworęczna, chociaż potrafi też robić wiele rzeczy lewą ręką i gdyby się postarała, to mogłaby być oburęczna. No, więc takie techniki były robione na dzieciach, żeby zmusić je do stawania się praworęcznymi. Na szczęście moja mama tego ze mną nie robiła, także ja od początku byłam leworęczna i jestem leworęczna i lewonożna. Jedyną rzecz, którą właściwie robię prawą ręką, teraz myślę, znaczy tak nie naturalnie, nie na co dzień, jest cięcie nożyczkami. Nie wiem czemu, ale tnę prawą ręką. Na gitarze zawsze grałam normalnie, czyli jakoś nauczyłam się grać standardowo. No i teraz jak chodzę po metrze moskiewskim, no to metro moskiewskie, co moi uczniowie zresztą zauważyli, jest zaprojektowane tylko i wyłącznie dla praworęcznych, bo zawsze czytnik kart jest po prawej stronie, więc albo sięgam lewą ręką i przytykam swoją kartę, albo wyciągam prawą ręką kartę i przytykam i wtedy wszystko wychodzi. Także też widzicie, wszystko jest zaprojektowane dla praworęcznych. I teraz zmierzam do, że tak powiem, punktu kulminacyjnego mojej historii. Jestem niezdarą, co też mogliście zauważyć. Jestem, och, straszliwą niezdarą. Wszystko wylatuje mi z rąk.
Często się potykam o krzesła, mam siniaki. O, na przykład tutaj, nie wiem, czy widać, tu, o, tu, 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 nie, nie widać, tutaj. 3 dni temu się oparzyłam, robiąc kotlety. Olej po prostu wytrysnął, że tak powiem, z patelni i oparzył mnie tu i tu i tu. I nie muszę mówić, że straszliwie bolało i teraz mam w ogóle straszną ranę i mam nadzieję, że się zagoi. Także potykam się o wszystko, nawet na prostej <laughs> drodze. I ogólnie nie ma we mnie za grosz kobiecości. Tutaj kolejna anegdotka. Swego czasu zapisałam się na kurs tańca solo, znaczy razem ze swoją taką bardzo dobrą koleżanką Judytką, która też to może ogląda, pozdrawiam Cię. Zapisałyśmy się na kurs tańca na bachatę. Bachata jest tańczona normalnie w parach. Jest to bardziej romantyczny taniec, jak się okazuje, który niekoniecznie mi się podoba, ale zapisałyśmy się na bachatę dla kobiet, żeby wyrobić w sobie kobiecość, żeby wyrobić w sobie odruchy, prawda, kobiecości. No i wiadomo, że jak się ćwiczy, to się ma takie gigantyczne lustro przed sobą i przed tym lustrem się wykonuje te pseudokocieruchy i powiem Wam, że nie mogłam na siebie patrzeć. Po prostu nie mogłam na siebie patrzeć, bo odnosiłam wrażenie, że to, w jaki sposób ja się staram kręcić biodrami, jest <laughs> niesamowicie śmieszne. I stałam przed tym lustrem, tańczyłam, śmiałam się. Pani instruktorka się pytała, czemu ja się śmieję, a ja jej mówię, ja nie mogę się na siebie patrzeć, bo ja wyglądam jak małpa. No po prostu tak się ruszam tutaj tego, że wyglądam jak małpa. Daniel Gikina, których też całuję, wiedzą, jak to jest z moim ruszaniem tyłkiem, że kompletnie nie potrafię ruszać tyłkiem, nie potrafię ruszać samą głową, nawet jak się okazuje, jakoś innym to naturalnie przychodzi, a mi nie. Więc ja jestem po prostu takim kłębkiem niezdarności, można by powiedzieć, tak? I zawsze byłam, i tym się charakteryzuję, i zawsze będę, i ja o tym mówię, że wzbudzam litość w ludziach, bo po prostu widzą, jak wszystko leci mi z rąk i ach. No. I tak, i do czego zmierzam, bo oczywiście tu musi być jakaś puenta, bo ciągle o tej leworęczności. Z podręcznika angielskiego niedawno się dowiedziałam, że jedną z przyczyn, dlaczego ludzie są niezdarami, czyli angielskie słowo clumsy, zapamiętać, bo o tym był tekst, jest taka teoria, że osoby leworęczne są większymi niezdarami, a to z jednego powodu, że świat został zaprojektowany przez osoby praworęczne i dla praworęcznych, w związku z tym leworęczni nie mogą się w tym świecie odnaleźć i dlatego są takimi niezdarami i wszystko leci im z rąk. I powiem Wam szczerze, że mi ta opcja się bardzo podoba, <laughs> ponieważ wreszcie mam, nazwijmy to, wykręt i mogę powiedzieć, aha, aha, jestem niezdarą, bo świat nie został zaprojektowany dla mnie.
Chociaż mój chłopak jak to usłyszał, to powiedział: tak, to niech jeszcze naukowcy się zastanowią, dlaczego ty się potykasz na prostej drodze, bo co ma prosta droga do bycia leworęcznym. Więc jeżeli macie jakiś argument na to, żebym mogła powiedzieć, to też piszcie mi poniżej, bo muszę mu dogadać. Ogólnie muszę mu dogadać i ja akurat w tamtym danym momencie nie miałam argumentu, więc jeżeli wy macie argument, to piszcie. No, także to jest teraz to, co wszystkim mówię. Świat jest zaprojektowany dla praworęcznych i jestem niezdarą, dlatego że jestem leworęczna. No i ogólnie leworęczni, moi drodzy, jeżeli jesteście, większość bardzo inteligentnych ludzi jest leworęczna i była leworęczna, muzyków, artystów, pisarzy. Albert Einstein był leworęczny, także można powiedzieć, że osoby leworęczne są znacznie inteligentniejsze od osób praworęcznych. I za taką również się uważam. <laughs> Oczko puszczam, żeby nie było. No i co? I leworęczność świadczy o tym, że mam bardziej rozwiniętą prawą półkulę mózgową i to jest prawda, bo to lewa półkula mózgowa jest odpowiedzialna za jakieś analityczne myślenie, racjonalne matematykę i logikę i nigdy nie byłam specjalnie dobra w matematyce, zawsze byłam bardziej umysł humanistyczny i to też widzę. Ale rozwijać należy obie półkule w mózgu, dlatego teraz jak jeżdżę metrem, pół godziny jak nic na przykład do szkoły, to codziennie gram w sudoku, więc spędzam właściwie godzinę dziennie, jak nie więcej, bo jeszcze przed snem grając w sudoku i rozwijając moją drugą półkulę mózgową, także jestem bardzo z siebie dumna. Ale znowu, znowu zeszłam z tematu. Dobrze, wracając do leworęczności. Zatem, moi kochani, piszcie, czy jesteście leworęczni, czy praworęczni, czy jesteście niezdarami, co robicie, żeby nie być niezdarami, czy macie jakieś wytłumaczenia na to, że jesteście niezdarami i czy macie jakiś argument na to, jak wytłumaczyć, że się potykam na prostej drodze i jak to połączyć z byciem leworęcznym. Dobra, tyle ode mnie, lecę do roboty i co? Trzymajcie się ciepło, see you next time, bye!